To znowu Janati. No i słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj słuchajcie. Yy, I dzisiaj pokażę Wam aktualizację Brawloween, czyli aktualizację z Brawl Stars na Halloween. Yy, no i zapraszam do filmu intro, a to kolejny film na kanale Intro. Dobrze, słuchajcie, tak jak widzicie, mamy aktualizację Brawloween, Brawl Talk, Brawl Stars Update, więc słuchajcie, oglądamy. Hello and welcome to Brawl Talk. I am Mortis. Hey, I thought I was supposed to be Mortis. Oh, on, oh Mortis, Frank. I'm the coolest Mortis anywhere. Guys, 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 calm down and let me be Frank. I am Frank and this is Brawloween. O, to będzie chyba nowy skin. DJ Frank. Słuchajmy o tym. Patrzcie jakie skiny fajne nowe. All right, let's talk about the Halloween update. Danny, tell us about it. We have a new environment, my home, Mortis Mortuary. It's a new environment for mo uh, Trivvy modes and Showdown. For the first time, we're having a new Showdown environment. That's right. Mortis' Mortuary, which is my home. Aha, Aha patrzcie, no, to jest nowa mapka do tego, do Grab GEMA, a to jest jakiś nowy tryb, tak? Aha, że nam zabiera HP, i musimy e, zbierać Power cube'y i zabijać kogoś, żeby. I jesteśmy takimi duchami, żeby dostać HP. Aha, jak wszystkich zabijemy, to wygrywamy tak? Right, original brawlers will love to have life leech back. And we've got a new brawler called Ems. So Ems, uh, it's a. Oh, look at the new postać. Ems, as a hairspray. As a man, ma taki spray do włosów Again, she's a little bit like Sandy. And... <laughs> <laughs> and her main attack is literally a cloud of hairspray moving forward and then standing in place for a moment it causes damage over time on the whole area and also lingers for a moment so it's a really nice tool for area denial okay bardzo fajna postać ogólnie aha i ma ma takiego ulta <smarty> że spowalnia i damage so bardzo it's podobna so mechanika like Sandy um, it's about the size of Sandy's, except they will follow her around as she moves and you know what's cool about her she's free A za 8 tysięcy czyli zastąpi mego Boxa za 8 tysięcy. Patrzcie, jaki skin! Czekajcie, muszę przewinąć. Patrzcie, yy, tak będzie Wiedźma Shelly, spoko. Patrz, co? Ale epicki skin! Yy, wilkołak Leon. Ani, ani trochę nie wygląda jak Leon. Opstałem, że będzie kosztował ze 150 gemów, nie? Jak nie więcej, bo to jest taki mega skin. Jak uzbieram, to muszę go mieć koniecznie, tylko nie mam Leona, muszę wydropić Leona. Okej, okay, spoko. Least, Piper, Calavera, on... Piper, patrzcie, ja myślałem, że to poko, a to jest Piper. That, skin, Knight, that... y I ten tam był za Star Ponce skin, yy, czyli rycerka Jazz. Aha, jakiś skin do Franka. A, a to chyba ten DJ Frank, gets... Frank tak? To DJ Frank Party Time. Tak, tak. Co jeszcze, to Jest skin. prawda? mamy nowy slot coming called Power Play. Aha! Jakiś y, duo showdown y, powerplay. Też jakiś nowy trend. W sensie, O! Patrzcie, zbierasz jakieś gwiazdki, potem... Aha! Na samym świecie ludzie i ten, kto będzie miał najwięcej wygra. Aha! Aż 50 tysięcy star points dostaniemy wtedy. Get ready for brawloween The update is coming soon. Coming soon, Brawlhalloween. Like this. Yo. Be sure to subscribe and ding the bell. Also, don't forget. Oh, możecie się zasubskrybować. Tak w ogóle. Wearing the best costume. <smart> <smart> Vote for me. Vote for me. It's me. I'm a creature of the night. I think that was the perfect day. Jak oni dobrze gotowali? Aha, aglęńskimi oczywiście, <inaudible> ochotę, wiadomo. Is it that it's <laughs> yeah. Fajna muza. Poczekajcie, zrobię tutaj sobie miniatureczkę. Poczekajcie, może trochę ekran. Dobra, zobaczymy. Pyk i jeszcze gdzieś uchwycę. Hmm. dobra czekajcie dobra tutaj jeszcze zrobię sobie taką dobra dobra no słuchajcie co, dzięki myślę za oglądanie filmu, ja byłem na Nati to była aktualizacja do Brawl Stars Brawloween no i słuchajcie, żegnam się z Wami, a także z DJ Frankiem. Także my żegnamy się z Wami. Cześć! Hello and welcome to Brawl Talk. I am Mortis. Hey, I thought I was supposed to be Mortis. Oh, come on, Danny, we talked about this. Well, I'm the coolest Mortis anyway. Yeah, but I'm Guys, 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 calm down and let me be frank. I am Frank and this is Brawloween. Bam, bam, para, bam.